Witam, tutaj avalkiz, to jest Cities Skylines na dodatku After Dark. Ostatni odcinek sezonu drugiego. Kurczę, tak szybko jakoś to zleciało. Znaczy może bez tej trzymiesięcznej przerwy byłoby szybko, a tak to nie jest aż tak szybko, ale okej. Blokowisko troszeczkę się zmieniło. Tutaj już mamy trzy budynki tak w jednym ciągu poziomu piątego, chyba środkowy z poziomu czwartego, ale to nie przeszkadza. Także mam nadzieję, że widzicie, co miałem na myśli z tym łączeniem się budynków. Co prawda zauważyłem dopiero później, że taki długi ciąg by wyglądał dość dziwnie, więc też rozdzieliłem takimi parkami. Z tyłu są takie alejki, po których widać, że nawet ludzie chętnie chodzą. Jakieś tam drzewka, takie rzeczy, tu jakieś markeciki, jakieś biedronki, takie rzeczy się pobudowały. Zawsze coś. Szkoła tam to już była chyba zbudowana. Parkingi jakieś dodałem jeszcze. Trochę ich jest mało jak na takie blokowisko, ale nie miałem tam za bardzo po drugiej stronie ich gdzie tam powciskać. Tu mamy taką drogę szybkiego ruchu, obok też drzewami oddzieloną. Zamieniłem tę zwykłą na właśnie taką, bo tu budynków nie chciałem żadnych stawiać, teraz jest chyba trochę lepiej zorganizowane to wszystko. No i myślę, że ta część miasta by była zakończona. Tu jeszcze taki mały kącik z przedmieściami też jest, taki fajny mostek, także stąd tutaj fajnie wjeżdżamy właśnie w taki kącik, cicho, spokojnie. To, że tam autostrada, to tutaj jakaś DTS-ka, to kto by się przejmował? A taki cichy zakątek, spokojny. O właśnie, zapomniałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy, a propos cichych, cichych rzeczy i spokojnych. Krematoria i cmentarze. Cmentarz by się tu jakiś przydał, że tu akurat jest taki w sumie zakątek miasta, że to krematorium nie będzie stało tak koło jakiegoś super turbo gęstego miasta. Chociaż jeszcze nie wiem, jak to rozwiązać właśnie w tym miejscu, żeby to jakoś łagodnie przechodziło w te bloki. Tyle mi tu pomoże, że tu jest na przykład linia kolejowa, więc tutaj już będę miał trochę mniejszy problem. Ale ten cmentarz jednak, to tak nie wiem, czy ja go tu gdzieś wcisnę. Tu by się fajnie zmieścił, ale dobra, niech to tu stoi. A tutaj jeszcze dodamy jedno krematorium, jak się zmieści. O, idealnie. A jeszcze więcej się tego podejrzewam przyda. Możemy je zrobić gdzieś tutaj jeszcze ze dwa. Przy lotnisku. I może, nie wiem, jeszcze tu. Jedno. I na razie nam chyba wystarczy. Mają tu prąd? Będą mieli, dobra. No to tak. Tu jeszcze jakiś szpital postawiłem. Gdzieś był. Tu jest szpital, tu jest szkoła średnia, tu jest uniwersytet, bo o tym też zapomniałem. Także miasto ma już chyba wszystko, co potrzebuje. O, może jeszcze... Zaraz, a policja? <gasps> Policji tutaj nie ma. Komisariat policji trzeba postawić, tylko to jest... Moment.
Który wygląda lepiej? Który by bardziej pasował? Ten jest chyba mniejszy. Ten jest jakby większy. To ten mi by tu bardziej pasował chyba jednak. Ja bym go postawił, gdzie ja bym go postawił? Może tutaj przy tej głównej drodze niech se siedzi. A tu jeszcze jakiś handel może. Czemu tutaj nie ma handlu? Halo? Chociaż nie, tutaj chyba jednak biura, bo tutaj mamy po lewej mieszkalne, to może coś to hałas zmniejszy. W ogóle ruch jakoś szczególnie na razie mnie nie boli. Zrobiłem też metro przy okazji. Myślałem, żeby to zrobić na odcinku, ale jakoś się zapędziłem chyba za daleko po prostu. Metro jakoś tam szału nie ma. Zaczyna się tutaj na tym lotnisku. Idzie sobie tędy, zahacza o blokowisko. Tutaj jest stacja metra jedna. Jedzie tutaj przez to centrum miasta nasze i kończy się na razie przy tym całym centrum przesiadkowym, przy tym dworcu autobusowym i tak dalej. I mam nadzieję, że to troszeczkę pomoże tutaj rozładować korki, jeżeli jakieś są. Jest zagęszczony ruch. Korkami to ja bym tego jeszcze nie nazwał. Zajrzymy sobie może nawet w tę zakładkę. No jak widać, moje planowanie dróg nawet się chyba jakoś sprawdza, bo korków nie widać jakoś szczególnych. Tutaj jest trochę. <clears throat> Tutaj mam, widzę... A czemu ja tutaj mam drogę dwupasmową? Jak ja tutaj mogę... Tutaj nawet jest czteropasmowa już zrobiona. Od razu tak mogłem zrobić. Aż dotąd, do tej drogi, do tej alei przez środek miasta. Mogłem tak zrobić od razu i wszystkim byłoby lepiej. Teraz dopiero na to wpadłem. No okej, kontynuując temat korków. Jak widać, ta część miasta jest całkiem przejezdna. Z wyjątkiem paru newralgicznych punktów jak skrzyżowanie tutaj, ale to też jeszcze nie jest jakaś tragedia chyba, nie? Tutaj też nie, ale to jest dopiero nowa część, więc tutaj jeszcze będzie więcej budynków, także tu się zawsze może coś pogorszyć. Martwi mnie tylko to, że nikt nie chce jeździć moją piękną DTS-ką tutaj na górze. Oni wolą tutaj się tłuc przez te wszystkie skrzyżowania, tutaj jakoś troszeczkę ruch się, widzę, spowalnia, ale jeszcze nie jest dalej tak źle, nie? Ona tak trochę w sumie z dupy jest ta DTS tutaj, bo zaraz obok jest autostrada też, nie? Na autostradzie jest wyższa prędkość, więc wolą jeździć tamtędy. Ale zawsze jest jakaś alternatywa. No i fajnie wygląda i to jest najważniejsze. W tej części miasta z korkami jest jakby trochę gorzej, bo tu mamy taką wąską drogę. No i to już bym... Ścinki. To już bym mógł nazwać korkiem rzeczywiście. No chociaż też nie do końca, nie jest tak źle. No bo tutaj jest taka aleja szersza, która się potem zwęża, a to jest chyba najwygodniejszy dojazd do tego całego parku tutaj Nikiszowiec, który jest po prostu takim zagłębiem turystycznym, także to mogę zrozumieć tutaj te korki.
Te nasze ronda tutaj zmyślne się też jakoś nie korkują. No i ogólnie jest całkiem nieźle. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie ruchu ulicznego w mieście. Natomiast, nie wiem, tutaj też mi się za bardzo nie chce myśleć nad tym, jakby to wypełnić. Ja bym to po prostu, jakby to było takie proste, to bym po prostu drzew nasadził i by było fajnie. Chociaż tak mogę zrobić w niektórych miejscach, na przykład tutaj, między tą drogą w ogóle. Czy ja chciałem, żeby mi się to budowali? Trochę głupie miejsce, tak dotąd tylko, halo. <gasps> Nie! Hamuj, drogę tu usunąłem, nie! Odbudować. Przepraszam. Dobra. Nie wiem, <laughs> czemu mi to tak przeszkadza, że drogę odbudowałem. Dobra. Tutaj też jeszcze jakieś drzewa zasadziłem. O tym też nie wspomniałem, także to trochę wygląda inaczej teraz. Mi się wydaje, że całkiem ładnie mi to wyszło, takie łączenie właśnie przedmieść z zabudową wysokiej gęstości. No już pomijam, że to trochę inaczej wyglądało jeszcze niedawno, bo nie było tych wieżowców i tutaj nie powinno być. Ale już więcej nie będzie, bo zastopowałem ten proceder. Sami się raczej nie wyniosą, stąd mówię, że musiałbym to wyburzyć, ale już nie przesadzajmy. No i tu jeszcze sobie może zbudujemy w tym odcinku coś. Nie będziemy tak wszystkiego podsumowywać, jeszcze tam się zajmę zaraz jakimiś zapotrzebowaniami ogólnymi. Ale póki co to jeszcze tutaj możemy porobić jakieś budynki, nie? Można by było. To tutaj myślę, że tam mogę sobie skrzyżowanie spokojnie zrobić. Tu już nie. Także tu pojadę sobie w ten sposób i wgryzę się dopiero w tę główną drogę tam. A to tutaj połączę jakoś trochę bliżej. Na przykład tu. No. Ma to sens nie bardzo, ale może być. Dobra, następnie tutaj. Najpierw objadę to dookoła, a potem zobaczę, gdzie się mogę połączyć fajnie. Tu się mogę fajnie połączyć. A tu się mogę bardzo fajnie połączyć, bo nawet mi tutaj za tą szkołą, za tym uniwersytetem się to wszystko pięknie zmieści. No i chyba tak, to by mogło być. Chociaż nie, bo tutaj mam teraz jeszcze, widzę, kurde, taki paseczek. Także zrobimy filar, no nie. A jakbym to zrobił tak? Dobra, tak też można. I teraz już nie mam pustego miejsca przynajmniej, dobra. Tu zrobimy jeszcze tak i tu zrobimy jeszcze tak. I tu zrobimy jeszcze tak. Nie jest na środku, ale na środku. Mogę to zrobić na środku? Na przykład bez przyciągania, co? Mogę to zrobić na środku? Byłoby bardzo miło. No nie.
O! Uuu! Alt! Ten mod. Jak wcisnę Alt, to mi się nie przyciąga do siatki tutaj. O, i to jest fajna rzecz. Widzicie, bo tak mi się... Uuu! I jak się okaże, że ja takie rzeczy mogłem robić w takich głupich miejscach przy skrzyżowaniach, gdzieś tutaj, gdzie się wkurzałem, czy tu to było, o. Czekajcie, ja to muszę sprawdzić, bo to mi nie da spokoju. Bo zobaczcie, tutaj mogłem to zrobić albo tak, albo tak. I to mnie tutaj irytowało. A jak wcisnę Alt, to co teraz? Nie, widzę, że węzły na drodze to jeszcze rzeczywiście jest ciężka sprawa. Nawet z tym modem. Także tak tam musi zostać. Ale fajnie wiedzieć, że jak wcisnę Alt właśnie, to to działa w ten sposób. Dobra, będę pamiętał. Co mi potem, jak w następnym odcinku startuję bez modów w ogóle. Chociaż jest pewien plus, nie będę miał lagów. Przynajmniej na początku. To będzie coś wspaniałego. Kurczę, w 60 FPS-ach sobie grać. Wy i tak tego niestety nie zobaczycie, bo mam tak drewniany internet, że wrzucanie odcinka, który miały pół godziny, byłby Full HD, 60 FPS-ów zająłby mi prawdopodobnie pół dnia. Więc no niestety, jeszcze trochę to zajmie. Tu jeszcze bym mógł jakąś drogę przeprowadzić. Jakiś tutaj taki zakręcik. Tu bym chętnie jakieś przedmieścia zrobił, tylko nie wiem, jak to dogadać z tymi tutaj. Tu będą zaraz wieżowce. No halo. Nie wiem, zaraz coś wymyślimy, to będzie fajnie. Dobra, tutaj zrobimy jakieś takie zawijasy. Uda się, tak? Udało się, tylko po co? <laughs> Ten tu po co? Tutaj damy na wprost po prostu kawałek. No. Tu jeszcze bym mógł tak zrobić, a to usunąć. Bo nawet jeszcze inaczej. Tu jakby tak pod kątem zrobić, bardzo to będzie szpetnie wyglądało. Chyba tak. Nawet gra mi nie chce na to pozwolić. Dobra, to może zrobimy tak, że tutaj będzie taki łuczek po prostu. Lekki, lekki łuczek, nie taki ciężki jak... Dobra, nieważne. Gdzieś stąd zaczynając. O, i teraz się udało. Dobra, i teraz to wygląda trochę lepiej. No i teraz co? Na ślepo po prostu zaczniemy to malować i niech się budują, jak chcą. Zaczynając może z tego miejsca jako strefa handlowa. <clears throat> Tak gdzieś aż dotąd może nawet. A co mi tam całe to? Całe to. Pasek niebieski jest w tej chwili najwyżej, <clears throat> więc będą mieli przynajmniej gdzie się wybudować. Nawet jeszcze tutaj im damy miejsce, kurde, niech mają. No i teraz znowu strefa zaporowa hałasu, zbiór. Też trochę tutaj. I tu już bym mógł... Zaraz, biura nie rosną tak wysoko, nie?
Ale kuźwa, tu już mam taką... Nie, dobra, to bez sensu. Co prawda zaraz przy blokowiskach będą wyższe budynki, ale co tam. Tu jeszcze też mogę zrobić na przykład biura, o, żeby to jakoś rozgraniczyć. I tutaj. A tu już zrobimy mieszkalny z kolei. Taki kącik mieszkalny tu będzie. Tu mi bardziej by mi tutaj jakieś przedmieścia pasowały też między drzewkami. Ale tak może nie będzie aż tak tragicznie. Wodę tu mają? Nie mają. O, widzicie. Dobrze czasami sobie sprawdzić, jak tam się pod ziemią sprawy mają. To chyba wystarczy. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o dzielnicę tutaj w tym miejscu. No to się aż prosi, żeby to gdzieś dalej pociągnąć, ale no niestety czas nas nagli i sezon drugi się kończy właśnie. Wielkimi krokami zbliża się koniec. Jesteśmy jakoś w połowie drogi do końca sezonu drugiego. Znaczy, połowa drogi już była dawno, a w połowie drogi do końca tego odcinka to jesteśmy. Ja jeszcze tu coś chciałem zrobić. Czy tu chciałem jakiś park dodać, czy coś takiego? Tu chyba było właśnie na czerwono wszystko. Może jakiś budynek specjalny, może jakiś park specjalny jeszcze mamy, co? Coś ciekawego. No nie za bardzo, ale mogę zbudować kilka z tych budynków takich, co After Dark wniosło do Cities Skylines. Na przykład coś tutaj, na przykład koło, taki diabelski młyn gdzieś. Tylko tu już mam tak napchane nad samym tym morzem, że nie mam zupełnie gdzie tego dać. Najchętniej to bym gdzieś widział właśnie nad wodą, ale <laughs> nad wodą nie mam już miejsca. Z tej strony też nie bardzo. I tu? Tu jest trochę tutaj tak wysoko jest dosyć. Nie bardzo. A teatr to by mi pasował do takiej europejskiej strefy, a teraz wszystko już jest pomieszane zupełnie. No nie wiem, no zrobimy go tutaj. O, proszę bardzo. Teatr, wiem, że hałas chyba im trochę będzie przeszkadzał, bo tu są chyba mieszkalne dzielnice. Nie, handel. O, akurat ładnie trafiłem. Jest nieźle. Następnie centrum handlowe. A tu jeszcze mamy inne centrum handlowe, sklep wielobranżowy z kolei. Ten sklep wielobranżowy ja chciałem gdzieś dać w centrum, nie? <laughs> Ten rynek. Trochę zaszalałem z tymi rzeczywiście właściwościami rynku. Gdzie by dać sklep wielobranżowy? Ja nie wiem. Za bardzo tutaj nie ma miejsca, bo on chyba ma 9 kratek szerokości, nie? Nie, 8. To się ładnie zmieści gdzieś w siateczce. Gdzie by go dać? Może gdzieś tutaj koło tego rynku, co? Może tutaj?
Ups. Czemu jest miejsce? Czy on ma rzeczywiście 9 kratek? Nie, więcej. Bo ja tu mam 10 miejsca, to on ma ile? 12? No chyba 12. Gdzie on się tu chciał tylko zmieścić? Tutaj, tak? Nie, tutaj by było trochę bez sensu, bo tu już... Nie, tam jest rzeczywiście bez sensu. Mam gdzieś 12 kratek miejsca? Zbyt strome zbocze, no to by wyglądało trochę komicznie. No. Mogę zawsze wyrównać ten teren, ale z kolei tu zaś droga jest trochę pochyła. Gdzie chcecie? Kto chce centrum handlowe? Sklep wielobranżowy, przepraszam. Och. No nie, moje miasto nie jest pomyślane w ten sposób, żeby tu jakieś takie rzeczy stawiać. A tu mam w ogóle wiecznie pusty, kurczę, teren. Chociaż jakby tak popatrzeć, to tą drogą praktycznie nikt nie jeździ. No, ktoś tam jeździ. I tu bym mógł to wykasować i tu gdzieś to centrum, ale nie, no jeżdżą tutaj rzeczy. I rzeczy. I auta tu jeżdżą, dobra, to nie. Ale coś z tych rzeczy tutaj mogę postawić, może coś mniejszego, na przykład centrum handlowe. Nie, ono też jest dość duże. A tu przy tych... O. A centrum handlowe to tak trochę z dupy przy takich strefach, wiecie, wręcz przemysłowych. Kurde, nie, może diabelski młyn tu postawimy? <laughs> Nie, zupełnie się nie zmieści. Te krowy mi tam uczą jeszcze. Dobra, to diabelski młyn postawimy tutaj w centrum miasta. Łup. Centrum handlowe, tutaj <laughs> jedynie mam miejsce teraz, bo tutaj dopiero zaczynam budować, nie? Centrum handlowe postawimy sobie... Może, no przy pasie startowym może nie. Może rzeczywiście przy pasie startowym sobie darujemy takie budynki. Ale na przykład tu się zmieścisz. Kuźwa, filar z mostu, z wiaduktu, musi tu stać. A jakby go usunąć? Może mi się go uda po prostu skasować stąd. Może przerwa nie jest wystarczająco szeroka, żeby tu musiał być koniecznie ten filar, co? To by było całkiem miłe. Uwaga, kurde, musi być. A jakby to zrobić trochę wyższe, czy dłuższe? Takie. Też musi być. Kurde, no. A tu? Ścięło się? Czyżby zapisywać? Serio? Znowu mamy laga. O, tak, zapisywanie gry było, dobra. Ja mam nadzieję, że na czystej mapie, bez modów, bez tego wszystkiego, naprawdę będzie ta gra śmigać. Ja już zapomniałem, jak ta gra potrafiła kiedyś śmigać. Dobra, to jest cały czas w jednym poziomie. Czy tu mi się teraz zmieści to cudeńko?
Nie. To miejsce jest już zajęte. Jakby tak się bardzo przyjrzeć, to w niczym nie przeszkadza ten filar tutaj, tego wiaduktu, kuźwa, ale przeszkadza. Dobra, trudno. No to zbudujemy, pójdziemy o krok dalej i zbudujemy. Nie, bo to jest w stylu europejskim. Beznadzieja. <laughs> No to ewidentnie by pasowało gdzieś tu. Ale tu nie ma miejsca na takie rzeczy. Tu jest kawałek płaskiego. W miarę. No, jest. To naprawdę by pasowało wcześniej sobie przygotować drogi do czegoś takiego. Czemu ja miałem pauzę? Przygotować czemuś takiemu drogi i kurczę, tak ładnie go obudować z wszystkich stron. Ale nie, bo już nie ma takiego miejsca. Tutaj musiałbym gdzieś to dalej rosnąć. Zresztą to już nie, w tamtą stronę nie, bo tu już będzie za stromo. Jedynie gdzie mógłbym powiększać miasto, to tu. Chociaż tutaj też już nie chciałem powiększać miasta, bo tu już lasu za dużo bym ukradł. No i tak źle, i tak niedobrze. Musiałbym znowu jakieś nowe zupełnie miasto na przykład na tym płaskowyżu tutaj zrobić. Albo, nie wiem, tu gdzieś za lotniskiem. Chociaż fajnie jest mieć taki kawałek też pola gdzieś za miastem, nie? Żeby nie było tak napchane aż na tej mapie. No dobra, no nie wiem, czy jakieś budynki specjalne tu mogę pobudować, bo widzę, że mi naprawdę miejsca brakuje na takie rzeczy. Mogę jeszcze, o, żeby uczcić tutaj twórców gry, im jeszcze zbuduję biura Colossal Order gdzieś tutaj, jako że tutaj mamy taką strefę handlową chyba z tej strony, to może gdzieś tu. Jakbym tu jeszcze kiedyś chciał jakąś drogę poprowadzić, to będę miał miejsce. I co jeszcze? Wielką galerię handlową. Okej. Czemu nie? <clears throat> No i tym sposobem mamy już tutaj wszędzie zieloniutko, jeśli chodzi o rekreację. Tak jest. Tutaj jeszcze jest dość słabo, ale tu nie chcę nic wysokiego stawiać, no bo lotnisko. Chociaż może coś niższego. Sąd. Tak bardzo rekreacja. Też mi tak bardziej pasuje do stylu europejskiego ten sąd. Chociaż, no dobra. Dobra, nie, nieważne. <laughs> Niech se będzie tutaj. Skoro uważają, że to jest taka dobra rekreacja i sobie na jakąś rozprawę, no to niech mają. Co jeszcze z tych rzeczy ciekawych? O, albo ten park, który... Park, nie, nie park, zamek, który sobie kiedyś zbudowałem. Znaczy zbudowałem, nie zbudowałem go, ja go ściągnąłem. Gdzieś na szczycie góry on by mi pasował. Nie na takiej turbogórze, tylko tak na takiej mini górze. <laughs> Jeśli to ma sens, co mówię. Tylko nie wiem, to ja musiał wcześniej sobie przemyśleć, gdzie taki budynek postawić. Teraz tak na hura to nie ma co. Chociaż dobra, mam koncepcję. Wyrównajmy tutaj trochę terenu narzędziem śmierci. Tutaj trochę terenu sobie wyrównamy.
Tutaj postawimy taką... To będzie dworek instant po prostu. Rekreacja w proszku. Zalej wrzątkiem i gotowe. Zamek barokowy. Aha. On jest taki dość spory, widzę. No dobra. Trochę szerzej tutaj w takim razie pogłębimy. O tak. Teraz się powinno zmieścić. On w ogóle jest dość drogi chyba, nie? On kosztuje ile? 400 tysięcy. Masakra. Dobra, tu sobie będzie stał. Wygląda całkiem zacnie. <clears throat> Chyba ma trochę niskie wskaźniki turystyki, z tego co pamiętam, bo jakoś nie cieszył się szczególnie dużym zainteresowaniem. Może teraz będzie inaczej. Tutaj ten tył troszeczkę wyrównamy jednak, żeby nie aż tak nie było szalenie stromo z tyłu. No dobra, i teraz tu jeszcze sobie zrównamy ten podjazd i tutaj zrobimy taki kawałek dróżki międzymiastowej w dół, gdzie by się tu podłączyć. Myślę, że za tym całym centrum handlowym gdzieś można by było, albo nawet tu tak się podłączymy. O, pięknie. Piękna autostrada. I tutaj jeszcze z kolei, z tej okazji, że mamy tutaj drogę taką, a nie inną, wypadałoby zrobić jakieś parkingi. Także sobie mogę wyrównać jeszcze teren tutaj. Ups. Stąd bierzemy wysokość. To narzędzie jest genialne, naprawdę. Kurde. Będę się tak zachwycał teraz tym narzędziem. Dobra, tak. I tutaj robimy parking. Tylko tym razem nie parking ten mały, tylko ten duży, taki wypasiony zrobimy. Tu zaraz przy tym, tu oczywiście nie mogę go od razu zrobić, bo czemu bym mógł? No i coś takiego. No. Tu jeszcze jakieś drzewa nasadzimy. Tutaj teren wyrównamy, bo tutaj trochę chyba zaszalałem za bardzo z tym Teraz to też zaszalałem. Bo aż mi się parking podniósł. A minimalnie. Okej, tak będzie dobrze. Tu jeszcze nie mają wody i prądu. To się szybko da ogarnąć. Jest woda i prąd. Tu chyba będzie trzeba trzy takie budyneczki postawić. No i jest prąd, i jest woda, i jest wszystko. I mamy taki, kurczę, zameczek instant. Tylko niech tam ten prąd się ogarnie. Proszę bardzo, w ogóle utrzymanie jakie tu jest, 2400 na tydzień. Ja pierdzielę. Ale tak czy siak mamy plus 38 tysięcy, 39 tysięcy tygodniowo. No przede wszystkim dzięki temu ogrodowi, projektowi Eden, bo on to tam nam budynki rzeczywiście tak wybustował do gry. No jak widać, te bloki się już pomału upgrade'ują na najwyższe poziomy.
No trochę to potrwa jeszcze, ale myślę, że jeszcze wam jakiegoś screena może przynajmniej na Facebooku zapodam, czy coś, jak wyglądają te bloki, albo może jakiś odcinek, jak już się wszystkie mody ogarną do Snowfalla, te, które są potrzebne na tym save'ie. To wtedy jeszcze wrócimy sobie do tego miasta. Chociaż na koniec pierwszego sezonu też mówiłem, albo na początku drugiego, że jeszcze wrócimy do miasta z pierwszego, a jak widać, co z tego wyszło. No, kurczę. Co tu jeszcze sprawdzę sobie jeszcze na koniec, jak tam zdrowie. 80% wykorzystanie cmentarza widzę. Ja nie wiem, ja mam chyba z 3 cmentarze na krzyż, które są jeszcze niezapełnione w 100%. Zdrowie jak w najlepszym poziomie. Mamy tylko 54 chorych na 63 350, no tam w tych okolicach mieszkańców. Także jest to chyba całkiem niezły wynik. Średni stan zdrowia 71%. Gdzie jest jakiś niższy? Halo? Tutaj nad wodą widzę, że jest jakoś ciut gorzej. Tu bym mógł postawić jeszcze jakąś przychodnię czy coś. Bo tu jest jedna przychodnia, tu jest szpital, ale tu jeszcze gdzieś musi być niższy poziom zdrowia. 71%. Tu jest. Dobra, widzę. Widzę, widzę. To tu postawimy przychodnię w rogu. No. I to powinno poprawić sytuację. Także z 71% zaraz powinno wzrosnąć. Nie wiem, czy to tak szybko wzrośnie. Kolorki się tam zmieniają, więc może średni stan zdrowia też się zmieni. Nie wiem, czy to muszę odkliknąć i wkliknąć jeszcze raz, czy coś. Nie no, 71%. No dobra, załóżmy, że teraz będzie lepiej tylko. Wiatr mnie nie interesuje, zanieczyszczenie. Pozbyliśmy się w ogóle zanieczyszczenia z Zatoki Świecącej Ryby już parę odcinków temu. Nie wiem, czy ktoś zauważył, czy nie. Jest już woda czysta, można się kąpać, ryby łowić, takie nieświecące, zwykłe. Chyba że jak mi się, nie wiem, żarówkę każe połknąć, to wtedy będą świecić tak czy siak, jakby ktoś się tak czepiał, nie wiem. Bezpieczeństwo pożarowe, widzę, że tu jest dość słabe. Co tu się dzieje? Czemu? Czemu tak? Czyżbym zapomniał o jakiejś remizie czy czymś? Chyba zapomniałem tu o remizie, tak mi się wydaje, ale mogę ją postawić w każdym momencie, na przykład tutaj. O, i powinno być lepiej. No, jest zdecydowanie lepiej. Policję niedawno tu postawiłem, szkolnictwo też chyba jest, no te szkoły średnie cały czas mają kiepski, kiepski poziom. Ale już nie będę już szalał, bo to nie jest takie łatwe, żeby to gdzieś porozmieszczać.
Co jeszcze? Transport. Tutaj nie mam chyba linii autobusowych żadnych. Tak mi się coś wydaje. No nie mam linii autobusowych, ale mam nadzieję, że takie zagęszczenie metra i dworca i lotniska i w ogóle i takie alejki fajne są, te takie pomosty dla pieszych tędy nad autostradą, więc myślę, że będzie fajnie. Gdzieś mam lagi. Ale już ostatni odcinek z lagami na jakiś czas, kurczę. Pewnie pierwsze kilka odcinków będzie tak płynne, że ja się będę zachwycał co każdy odcinek. O, ale widzę, że tu się korkuje. Tu się korkuje. No i takie to właśnie jest. Zamiast jechać piękną tutaj DTS-ką pod spodem, albo autostradą, już jakby musieli, jakby bardzo im się ta droga nie podobała, to oni jednak wolą tędy jechać. Może jest trochę wygodniej rzeczywiście, ale te drogi musiałbym po prostu pousuwać stąd, tak normalnie chamsko, perfidnie pousuwać i zostawić sam las. Albo jakieś przedmieścia tutaj też wcisnąć. Przedmieścia też by tu były dobre. Tylko ten zjazd z autostrady na tutaj rejon rolniczy jest chyba niezbędny, tak mi się coś wydaje. Także on tu by musiał w jakiejś postaci zostać. No ale połączenie właśnie od tego ronda śmierci tam, które już w końcu nie jest zakorkowane przynajmniej, od tego tuningu ostatniego, sporo ludzi właśnie wjeżdża do tego miasta, podejrzewam, że właśnie to jest najwygodniejsza droga dojazdu, kurde, zamiast DTS-ką piękną jechać, to oni wolą w korkach stać, no co za ludzie. Ja się tak staram, a oni nic, za grosz szacunku, kurczę, nie doceniają. No dobra, tym optymistycznym akcentem kończymy sezon drugi Cities Skylines. Zapraszam na odcinek z, kurczę, nowego DLC i w ogóle nowe miasto. Będzie całkiem zupełnie inaczej, bo będzie zimno i w ogóle. I Chirpy będzie miał czapeczkę. <laughs> Dobra, także to było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.